Jest pozwól działać grawitacji. Masz rwę kulszową, pozwól działać grawitacji. Masz bóle pleców, pozwól działać grawitacji. I wytłumaczę, o co chodzi. Zasadniczo mamy dwa punkty widzenia, jeżeli chodzi o leczenie rwy kulszowej czy bólu kręgosłupa. Z badań naukowych wynika, że 95% problemów bólowych kręgosłupa to są zmiany o podłożu biomechanicznym, czyli zła biomechanika. Natomiast medycyna, wiedząc o tym, że jest to zła biomechanika, to próbuje tę złą biomechanikę naprawić. Ponieważ medycyna jest oparta na biochemii, to próbuje znaleźć coś, jakiś związek chemiczny, czy tam biochemiczny, który za nas wykona robotę, czyli za nas wykona odwrócenie tej złej biomechaniki. Czyli pokażę to w praktyce. Jeżeli ktoś tak chodzi, no to leczenie tego z punktu widzenia medycyny to tak pół żartem, pół serio jest mniej więcej takie, że szukamy jakiegoś lekarstwa, nazwa będzie lekarstwa wyprostuj się, ktoś to lekarstwo bierze wyprostuj się i jak chodził tak, po zażyciu tego lekarstwa będzie chodził prosto. Taka jest mniej więcej idea. I w tym kierunku są <clears throat> poszukiwania. Ja wiem, że te poszukiwania, <clears throat> biorąc na bazie, na przykładzie moje całożyciowe doświadczenie 65-letnie, ono prowadzi donikąd na chwilę obecną, chyba że daje podwaliny pod następne badania, natomiast na chwilę obecną jest nieskuteczne. Dużo skuteczniejsze jest działanie o podłożu biomechanicznym, czyli jeżeli chcesz się wyprostować, to co trzeba zrobić? Co powoduje, musisz zadać pytanie, co powoduje, że jesteś pochylony w przód? To, że jesteś pochylony w przód, to powoduje to, że po prostu te mięśnie przedniej części ciała są silniejsze od mięśni tylnej części ciała. A skoro mięśnie przedniej części ciała są silniejsze od mięśni tylnej części ciała, to samo wskazuje, że trzeba wzmocnić tylną część ciała. Jest to proste jak drut. I teraz, jeżeli chodzi o rwę kulszową, czy ogólnie bóle pleców, to tam problem jest taki troszeczkę zawiły, bo tam nie ma idealnie linii prostej, czy tam skręt w jedną, skręt w drugą, tylko tam są linie najbardziej powyginane, tak powiedzmy, no, w chiński paragraf, tak? I znaleźć taki właściwy ruch to jest dość ciężko, no ale od tego trzeba zacząć i żeby przygotować ciało do takich trudniejszych ćwiczeń, to korzystamy z grawitacji, czyli uczymy się samoświadomości własnego ciała. Mówiąc inaczej, jeżeli ktoś chce iść takim myśleniem medycznym, to będzie szukał lekarstwa pod tytułem wyprostuj się Usuń bóle z rwy kulszowej, usuń bóle pleców i po zażyciu tego lekarstwa, lekarstwo wykona całą robotę za nas. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, ja preferuję to, że uczymy się samoświadomości własnego ciała poprzez regularną praktykę różnego rodzaju ćwiczeń i uczymy się tego, jak nasze ciało pracuje w różnych sytuacjach przy różnych kątach. Na początek wykorzystujemy grawitację, czyli najpierw musimy się nauczyć siadać bez bólu. Czy to będzie pozycja taka, czy taka, czy taka, czy taka, czy taka, czy taka, to tu już nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo tę pozycję trzeba po prostu eksperymentalnie znaleźć i to wymaga troszeczkę cierpliwości. Jeżeli ktoś nie ma w tym wprawy, no to musi się zgłosić do kogoś, kto ma w tym wprawę, tak? Jeżeli ktoś się chce uczyć od zera, tak jak ja się uczyłem od zera, no to zajmie to ileś lat. No ja z samoświadomości własnego ciała to się uczę mniej więcej od 12 roku życia. W tej chwili mam 65 lat, no to 12, 65 minus 12 to jest 53 lata, tak? 53 lata się tego uczę. Natomiast no, są osoby, które troszeczkę szybciej się uczą, no ale tutaj cudów nie ma, trzeba troszeczkę na ten temat poświęcić czasu, żeby tej samoświadomości własnego ciała się nauczyć. I w tym układzie staramy się usiąść w pozycji takiej, w której jest to najmniej bolesne albo ból znika do zera. Różnica pomiędzy mną a osobą, która nie ma wprawy, będzie taka, że ja tę pozycję znajdę w minutę, 5 albo 10 minut, natomiast osoba, która nie ma wprawy, musi na to poświęcić dzień, dwa, czasami może tydzień. No jest dla mnie taka sytuacja w tej chwili jest fajna, bo przed chwilą odebrałem komputer z serwisu i tam chodziło o uaktualnienie Windowsa, tak? Mogłem to zrobić sam. Zajęłoby mi to dzień, dwa, może trzy. Miałbym to za darmo, ale 3 dni miałbym z głowy. Zaniosłem komputer do zaprzyjaźnionego serwisu. Zapłaciłem chłopakowi, serwisantowi. Serwisant jest zadowolony, bo dostał pieniądze. Jak to się mówi, ja jestem zadowolony, bo mi wszystko działa i wiem, że będzie działać, bo on jest bardzo dobry w tych tematach. Jemu to zajęło około godzina, dwie.
Mi też zajęło, nawet nie zajęło godzina, dwie, bo ja w tym czasie robiłem inne rzeczy, które mogłem robić. I to jest taka różnica, więc czasami warto zgłosić się do kogoś, kto jest lepszy od nas, nie jesteśmy omnibusami. I w serwisie komputerowym ja zgłosiłem się do tego serwisanta. I to samo tutaj, jeśli chodzi o te szukanie pozycji ułożeniowej, możecie zgłosić się do kogoś, kto się na tym lepiej zna od Was, albo samemu podjąć próby. Pokażę Wam, jak to zrobić samemu, bo być może ktoś zechce samemu takie próby podjąć. W związku z tym siadamy sobie na krzesło i staramy się uzyskać taką pozycję, w której nas nic nie boli. Nie ma znaczenia, czy to będzie taka, czy taka, czy taka, czy taka, czy taka, tak? W tej pozycji przebywamy. Im więcej tych pozycji jest bezbolesnych, tym jest lepiej. Czyli jeżeli tak nie boli, tak nie boli, tak nie boli, tak nie boli, a tak boli, no to mamy już trzy pozycje, w których możemy sobie siedzieć i odpoczywać od bólu. Natomiast czasami zdarzają się sytuacje takie, że siadacie i nie ma szans, wszystko boli. No i pytanie, co wtedy zrobić. To samo, co Wam mówię w pozycji siedzącej, można w pozycji leżącej zrobić, a na pozycję leżącą przygotuję innego live'a, natomiast teraz pozycja siedząca. Bierzemy sobie drugie krzesło, szafka jako oparcie. Ja sobie wezmę drugie krzesło, kładę to krzesło przed siebie i opieram łokcie o to krzesło. I w tej chwili mam tych punktów podparcia bardzo dużo. Mam tak, dwie nogi, to są dwa punkty podparcia, całe siedzenie, no dwa pośladki, kolejne dwa punkty podparcia, to tak ogólnie rzecz biorąc cztery, że te pośladki to się rozkładają na dużą powierzchnię, więc tam może być więcej. No i tutaj, ale powiedzmy 4 plus przedramiona, tak? 6 punktów podparcia. Automatycznie cały ciężar ciała, zamiast się rozkładać na 4 punkty podparcia, rozkłada się na 6 punktów podparcia. Czyli powiedzmy, ważymy 100 kg, jeżeli chcemy to rozłożyć na 4 punkty podparcia, to na każdy punkt, czyli powiedzmy w tym układzie, to na każdy punkt podparcia jest mniej więcej po 25 kg. Tam jest troszeczkę inaczej dla prostoty liczenia, po 25 kg. Jeżeli dodam dwa kolejne, no to 100 przez 6, to ile to będzie? 16, 16, tak? 6 punktów podparcia, 17, 17 punktów podparcia, 17 kg, tak? I dla ciała może być bardzo duża różnica pomiędzy 25 a 17 kg. Na przykład ciało akceptuje 17 kg, tak? Nie akceptuję 25, tylko akceptuję 15, to jest 17. I wtedy nas nic nie boli. I pozwalamy grawitacji działać. Nie robimy nic. Po prostu siedzimy, cieszymy się, że nas nic nie boli. Prosta sprawa. I w ten sposób, prosty i nieskomplikowany, pozwalamy naszym tkankom, które są chore gdzieś tam, zacząć się goić. Czyli umożliwiamy tym tkankom procesy gojenia się. Tu widzę, coraz ciemniej się robi, zapala światło. O, już jest troszeczkę jaśniej, więcej życia. I to jest właśnie to działanie grawitacyjne. Więc właśnie z boku Wam pokażę, tak? Siedzicie sobie, opieracie. Proste. Żadnych wynalazków nie trzeba. Czasami może wygodniej jest tak się oprzeć, tak? Na kilka sekund. Na drugą stronę może tak się oprzeć. Po prostu tutaj cała rzecz polega na tym, żeby eksperymentować i szukać takiego rozwiązania, które jest dla waszego ciała. No i problem z tymi rozwiązaniami jest takie, że wiecie, jak przyjmiecie tabletkę, to jest jedna tabletka dla wszystkich. Ewentualnie, no, jak się dobiera, no to powiedzmy jest kilka rodzajów tabletek, 5, może 10 rodzajów tabletek jest, tak? Natomiast tutaj ilość ćwiczeń to jest nieskończoność praktycznie. Czyli jest dużo więcej trzeba włożyć w to zachodu, żeby dobrać taką pozycję ułożeniową, która nas nic nie boli, aniżeli brać tabletkę. Jednakże efekt finalny to jest taki, że tabletki nas będą chronić, bo one działają raczej objawowo niż przyczynowo. Będą nas chronić przez pewien okres czasu, dopóki ich, powiedzmy umownie nazwijmy to, moc się nie wyczerpie. Jak ich moc się wyczerpie, no to potem pacjent ma przegrane. Bo nie będzie mógł tabletek przyjmować, albo będzie mógł przyjmować, ale one nie będą działały. Natomiast jeśli chodzi o samoświadomość własnego ciała i te ćwiczenia, to na początku osoba, która sama się uczy, bo jak trafi do kogoś, kto umie, to idzie to szybciej, ale osoba, która sama się uczy, to na początku ma mocno pod górkę, ale potem z tygodnia na tydzień jest coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej, aż w końcu jest całkiem fajnie i w ten sposób leczymy przyczynę, czyli grawitacja mądrze zaprzęgnięta do procesu leczenia leczy przyczynę. I dzięki temu na długi termin patrząc, macie szansę wyleczyć się, a jeżeli nie wyleczy, no to powiedzmy podleczyć na tyle, żeby normalnie funkcjonować.
Bo realia życiowe są mniej więcej takie, że osoby, które mają jakiś tam atak rwy kulszowej albo bólów kręgosłupa, umownie to nazwijmy, coś tam dźwignął, coś szarpnął i coś nie wyszło, no to jak są leczone lekami, to z reguły czas leczenia, no zależy to wszystko od różnych tam czynników, ale tak średnio powiedzmy od tygodnia do miesiąca, no czasami 2 miesiące, czasami rok, ale powiedzmy od tygodnia do miesiąca, do 2 miesięcy, to jest taki czas. No i wtedy po przyjęciu leków czujemy się niby lepiej i jakoś tam, jako tako tam funkcjonujemy, tak? Natomiast terapia bez leków, jeżeli chodzi o mnie, to jest 2-3 dni. Zapominam o temacie. Po tygodniu to ja zapominam, że jakiekolwiek bóle miałem. To powiem, że miałem małe bóle pleców. No. Komuś może małe, dla mnie były duże. Chciałbym, żeby ktoś zobaczył się w takich realiach znalazł, jak ja się znalazłem, żeby ten ból poczuł, co ja czułem, tak? No, będziemy wiedzieli, jak się zachowuje, bo tak? Z boku jak się patrzy, to małe, tak? Jeżeli porównuję się do siebie, to też to jest małe, to jest duże i tak dalej. To jest wszystko subiektywne, ale mi to zajmuje dużo mniej czasu. I miałem pacjentkę, która miała dwie metody. <clears throat> Jedną metodę lekową i drugą metodę zastosowaną przeze mnie. Miała ciągłe nawroty bólów kręgosłupa i z reguły na to, żeby dojść do siebie, potrzebowała około 2 tygodni z tabletkami, zastrzykami przeciwbólowymi. Około 2 tygodnie. U mnie połowę krócej. Tydzień czasu. I efekt taki sam, jak z tabletkami po 2 tygodniach. Ale ja, jak to się mówi w cudzysłowie, tutaj męczyłem, czyli miała samoświadomość własnego ciała, wykonywała odpowiednie ćwiczenia, odpowiednie pozycje ułożeniowe i tak malutkimi kroczkami dochodziliśmy do siebie. Zatem, jeżeli chcecie sobie pomóc przy bólach kręgosłupa, szczególnie przy rwie kulszowej, która dla wielu osób jest dramatem, to pamiętajcie o tym, żeby leczyć przyczynę, a nie objaw czy skutek. Czasami zdarzają się takie sytuacje, no, że ból jest nie do zniesienia, no to lepiej wziąć tę tabletkę przeciwbólową czy pójść po zastrzyki przeciwbólowe, ale musimy mieć świadomość, że to nie leczy przyczyny. W 95% przypadków. Nie leczy to przyczyny, tylko leczy objaw, likwiduje objaw, zmniejsza objaw, tak? Jeżeli będziemy mieli tego świadomość, to jak te tabletki spowodują, czy leki przeciwbólowe spowodują, że poczujemy się lepiej, no to jak już będziemy się czuli na tyle lepiej, że będziemy mogli funkcjonować, to wtedy przystępujemy dalej do właściwej rehabilitacji, czyli rehabilitacji o podłożu biomechanicznym, czyli ćwiczenia, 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 ćwiczenia. I jednymi z najprostszych ćwiczeń są pozycje ułożeniowe. Dzisiaj Wam pokazałem pozycje ułożeniowe takie siedzące. Natomiast jeżeli ktoś chciałby pozycje ułożeniowe <clears throat> zobaczyć, jak to wygląda w leżeniu, jest niecierpliwy i tak dalej, no to wchodzi na moją stronę, ona jest na banerze pasjonatruchu.pl, tam na stronie jest sklep numer 2. Wchodzicie w promocję i tam w promocjach jest taki pakiet 7 e-booków na kręgosłup, gdzie jest stop dolegliwościom kręgosłupa książeczka plus 6 e-booków tego typu, tak jak tutaj, o, czyli książeczka stop dolegliwościom kręgosłupa, którą obligatoryjnie zalecam dla wszystkich, którzy mają problemy z kręgosłupem, plus 6 e-booków tego typu w poziomie pisanym, tylko to są na kolana, <clears throat> to są na rwę kulszową w stanie ostrym. Tam jest 5 e-booków, 5 różnych pozycji ułożeniowych leżących, bo jest na plecach, na boku jednym, na drugim, pozycje skrętne, takie troszeczkę bardziej ekstremalne, to jest 5 e-booków, plus jeszcze prosta diagnostyka taka funkcjonalna, żebyśmy mogli kontrolować postępy. Razem 6 e-booków i plus ten e-book Stop dolegliwościom kręgosłupa. Cena jest dość przyjemna, bo w normalnych warunkach, w tej chwili mogę się pomylić, to w granicach, zaraz policzymy, 30 zł jest jeden e-book, to razy 6 to jest 180 i 70 zł Stop dolegliwościom kręgosłupa, no to jest 250 zł, czyli około 250 zł, tak? Zamiast 250 zł płacicie 97 zł za pełny pakiet. Jeżeli ktoś chce pojedynczego e-booka kupić, też może, są e-booki też w wersji pojedynczej do kupienia. To tyle z mojej strony. Życzę wszystkim dużo zdrowia, radości, a ja mam wenę twórczą i będę Wam coraz więcej tutaj filmów z różnych stron nadawał, bo się okazuje, że zapotrzebowanie na informacje na temat, jak sobie pomóc w wersji takiej no, domowej, no jest ogromne, na to nie ma mocy przerobowej, bo dużo pacjentów jest już na etapie takim, że uwierzyli tabletkom, tabletki zrobiły swoje i dalej ani w lewo, ani w prawo. Tak? Ja otrzymuję dramatyczne maile. Ktoś na przykład 2 lata <clears throat> jest po operacji, chodzić nie może, leży, tak? Ktoś inny jest 7 lat po operacji kręgosłupa i znowu chodzić nie może, bóle jak diabli, albo ma ciągłe nawroty bólów kręgosłupa, czyli raz jest lepiej, coś zostanie podleczone i wraca, i podleczone i wraca i tak dalej. Więc chciałbym Wam pomóc.
Żebyście pozbyli się tych paskudnych bólów kręgosłupa. Ja miałem to samo. Udało mi się to wszystko pokonać i żadnych nawrotów tam nie ma prawa być. Ja jestem jedyną osobą, która Wam powie, że mnie kręgosłup nie boli, nie ma prawa boleć, tak? Pamiętajcie, jestem jedyną osobą, która <laughs> mówi, no może znacie kogoś innego, ale na razie jestem jedyną osobą, która mówi, że mnie kręgosłup nie boli i nie ma prawa boleć, ponieważ wiem, co zrobić, żeby kręgosłup nie bolał. I to nie są leki. Tajemnica mojego sukcesu to są odpowiednio dobrane ćwiczenia, odpowiednio wykonywane ćwiczenia, odpowiednia dawka ćwiczeń, plus relaksacja umysłu i pogłębianie umiejętności samoświadomości własnego ciała, czyli te pozycje ułożeniowe w najprzeróżniejszych kombinacjach. To tyle w tym temacie na chwilę obecną. Dziękuję wszystkim <clears throat> za uwagę. Dziękuję za komentarze i do miłego zobaczenia w następnych filmach. Zapraszam do łapki w górę i do subskrypcji kanału. Do miłego zobaczenia.